Drodzy czciciele Matki Bożej, dziś w kolejnym dniu naszych rozważań, wezwań litanii loretańskiej pragniemy pochylić się nad tymi, które dotyczą świętych i świętości. Wczoraj rozważaliśmy te wezwania do Maryi Królowej postaci biblijnych, patriarchów, proroków i apostołów. To są święci, bo i patriarchów, i Abrahama, i Izaaka, i Jakuba, i proroków takich jak Izajasz, Jeremiasz, Daniel czcimy jako świętych, to tym bardziej apostołów. A dzisiaj chcemy wezwać Maryi jako królowej, która przewodzi w drodze do nieba tym wszystkim, którzy żyli w czasach już pobiblijnych. My czcimy świętych, mówimy o świętych, mamy ich wizerunki tutaj w naszym kościele, ale istnieje pewne uporządkowanie wśród świętych, tych, których Kościół ogłosił świętymi. To jest taka pierwsza ciekawa rzecz, że Kościół nigdy nikogo nie ogłosił potępionym. Nigdy o nikim Kościół w swojej historii nie powiedział, że jakiś człowiek jest w piekle. Choćby nie wiem, jak źle ten człowiek postąpił. Nie chcę tutaj podawać przykładów, rzucać nazwisk, ale pewnie tak byśmy sobie o niejednym, zwłaszcza historycznym, na przykład władcy pomyśleli, to był taki drań, że zasłużył na piekło. Nie wiemy tego. Nikt nie ośmieli się tak powiedzieć wobec nieskończonej tajemnicy Bożego Miłosierdzia. Natomiast Kościół od początku swojego istnienia o niektórych ludziach wypowiada się, że wierzy, że ma pewność, przekonanie co do tego, że ci ludzie są w niebie. I to są właśnie święci. Pierwsi święci to byli męczennicy i właściwie tylko tacy zostawali świętymi. Zresztą po łacinie słowo martyr znaczy tyle co świadek, jak i męczennik. I to byli pierwsi święci. Martyrologium to taka księga rzymska, która oznacza, można powiedzieć, słowo czy słownik świętych, słownik świadków, słownik męczenników. W dawnych czasach, w czasach starożytnych nie istniała instytucja kanonizacji, jakiegoś procesu, w wyniku którego kogoś ogłaszano świętym. Wystarczyło, że ktoś poniósł męczeńską śmierć. Pierwszym męczennikiem jest święty Szczepan, chociaż właściwie można by powiedzieć, że chronologicznie listę świętych, tych, co są w raju, otwiera bardzo mało, rzadko wymieniany z imienia Dyzmas, czyli ten dobry łotr, co po prawej stronie Jezusa wisiał i któremu Jezus jako pierwszemu powiedział: zaprawdę powiadam ci, dziś ze mną będziesz w raju. A potem cała lista tych świętych spośród pierwszych świadków, właśnie tych pierwszych martyr, którzy dali swoje życie jako świadectwo, jako potwierdzenie, pieczęć swojej wiary wygłoszoną nie tylko słowem, ale również życiem Ewangelii.
Doszło nawet do tego, że żeby zostać świętym, nie trzeba było być ochrzczonym. Jeżeli ktoś był tak zwanym katechumenem, czyli dopiero przygotowywał się do przyjęcia chrztu i wcześniej w czasie prześladowań chrześcijan w czasach starożytnych go aresztowano, to mówiło się, że ten ktoś przyjął chrzest krwi, że poprzez swoje męczeństwo własną krwią został ochrzczony, że przyjął chrzest pragnienia. Dopiero później, kiedy na początku IV wieku ustały prześladowania na tak wielką skalę, jak nigdy dotąd, kiedy oczywiście zdarzali się męczennicy, tak jak chociażby u nas święty Wojciech, potem święty Stanisław, to również im przypisywano niejako z automatu od razu, z rozpędu ten tytuł świętych, ponieważ ponieśli męczeńską śmierć, a więc gwałtownie odebrano im życie w sposób bardzo często okrutny, dlatego że głosili Ewangelię, dlatego że byli apostołami, dlatego że byli tymi, którzy oddali swoje życie Chrystusowi. Dopiero później nastała taka epoka, kiedy te prześladowania chrześcijan wygasły, zdarzały się gdzieś sporadycznie, no do dzisiaj się zdarzają także gdzieś w świecie, chociaż nie na tak masową skalę jak w czasach starożytnych, chociażby cesarza Dioklecjana, to był okres najkrwawszych prześladowań na przełomie III i IV wieku. A tymczasem okazało się, że Kościół po pierwsze ma pragnienie ludzi, którzy byliby takimi wzorcami w naśladowaniu Chrystusa, w życiu Ewangelią, chociaż niekoniecznie oni muszą oddać śmierć, życie poprzez jakąś gwałtowną, męczeńską śmierć. I tak pojawili się w dalszej kolejności święci wyznawcy, czyli ci, którzy wyznawali wiarę, ci, którzy żyli w sposób świątobliwy, chociaż umarli śmiercią naturalną, śmiercią własną, czasem wskutek jakiejś choroby, czasem dożywszy po prostu swoich lat. Nie ponieśli męczeństwa, a jednak byli tak i są świetlanymi dla nas przykładami, że czcimy ich dzisiaj jako wyznawców. I dlatego mówimy o Maryi jako królowej męczenników i królowej wyznawców. Wśród tych wyznawców byli i duchowni, i świeccy, i byli i papieże, i biskupi, i kapłani, ale także ludzie, którzy nie przyjęli święceń kapłańskich. No mamy tutaj przykład chociażby taki z czasów nam bliskich, jak święty brat Albert, ten wielki społecznik i twórca dzieł miłosierdzia w Krakowie na przełomie XIX i XX wieku. No i również oczywiście nie tylko rzecz dotyczy świętych mężczyzn, ale także świętych niewiast. Wśród nich prym wiodą dziewice. To słowo dziewica dzisiaj jest tak zdewaluowało nam się. Tak trochę patrzymy na nie z przymrużeniem oka, pokpina sobie świat ze stanu dziewictwa, sprowadza to pojęcie tylko do jakiejś sfery rzeczywistości cielesnej czy po prostu fizjologicznej. Natomiast generalnie w założeniu, jakby w definicji chrześcijańskiej, dziewice, które czcimy jako święte, to te, dla których Chrystus był jedynym oblubieńcem. Tak by trzeba było to zdefiniować, które nie miały męża narzeczonego, dlatego że całe swoje życie poświęciły Chrystusowi. To są zarówno osoby żyjące w zakonach, przywdziewające habity, ale również pozostające w życiu w świecie. Do dzisiaj istnieje oprócz możliwości życia zakonnego dla pań także możliwość wyboru konsekracji czy też poświęcenia w charakterze czy w stanie dziewic konsekrowanych. To są ci święci, których znamy, których rozpoznajemy z nazwiska. Jeszcze raz przypomnę, najpierw poprzez męczeństwo niejako z automatu czczeni jako święci, a potem właściwie ostatnim świętym, który nie miał procesu kanonizacyjnego, był nasz święty biskup Stanisław ze Szczepanowa Krakowski. Od niego już wszyscy święci dalej musieli przejść ten proces taki odbywający się w Rzymie, w kurii rzymskiej. Śledziliśmy to chociażby przy okazji Jana Pawła II, którego uwieńczeniem jest to oficjalne przez akt kanonizacji ogłoszenie świętym. Mamy wobec tego w tej sferze, w tej wspólnocie świętych pewien porządek, pewną hierarchię, gradację, jeśli tak można powiedzieć, chociaż trudno powiedzieć, czy dla Pana Boga milsze jest męczeństwo, czy dziewictwo, czy po prostu życie takie w oddaniu i w dawaniu świadectwa Chrystusem. Wszystkim tym świętym przewodzi Maryja. Ona jest sama doświadczona i wyznawaniem, a więc naśladowaniem Chrystusa i czcimy ją jako dziewicę, ale także w tajemnicy siedmiu boleści zapowiedzianych, co było automatycznie pierwszą tą boleścią przez starca Symeona w proroctwie, a twoją duszę, twoje serce miecz przeniknie przy ofiarowaniu Jezusa w świątyni. Ona również ma udział w męczeństwie Chrystusa, kiedy stoi obok krzyża, kiedy widzi swojego syna umierającego, przebitego włócznią, zdjętego z krzyża, a sama pozostaje przy życiu. Wtedy sama, jak mówi tradycja Kościoła, zasługuje na palmę męczeństwa. Powierzając Maryi nasze życie, w wezwaniach litanijnych przyzywamy tym samym również wstawiennictwa wszystkich świętych, którzy tworzą ten dwór niebieski, gdzie Maryja zasiada jak królowa po prawicy swojego Syna, jako ta, która zrodziła Zbawcę świata. I mamy nadzieję, że nie tylko ci święci będą wstawiać się za nami, ale również wyproszą nam łaskę i moc Ducha Świętego, abyśmy tak jak oni naśladowali i głosili Chrystusa nawet za cenę swojego życia. Amen.